Alleluja. Dziesiąty dzień maja. I piękna lektura Księgi Dziejów Apostolskich, dziewiąty rozdział, wersety jeden dwadzieścia. Na scenę Księgi Dziejów Apostolskich wchodzi Paweł. Paweł zostaje zdobyty przez Jezusa, używając określenia z listu do Filipian. Zdobyty przez Jezusa. I pierwsza część dzisiejszego tekstu mówi o starym Pawle. Paweł, który ciągle dyszy żądzą i chęcią zabijania uczniów. Dlaczego to robi? Dlatego, że chce bronić religii swojej. On widzi wśród zwolenników tej drogi, jak nazywa chrześcijan, zagrożenie dla kultu, dla religii żydowskiej. On to wszystko robi z miłością do Boga. I jej historia nowego Pawła. Światło z nieba. Upadł na ziemię w drodze do Damaszku. I co się dowiaduje? Jest zadane mu pytanie, dlaczego? Pawle, dlaczego to robisz? Dlaczego to robisz? To pytanie, które jest ważne także w naszym życiu, by sobie zadawać je. Pytanie bardzo proste, dziecięce. Dziecko zadaje ciągle pytanie, dlaczego? W życiu duchowym ważne zadać sobie pytanie, dlaczego? I co się dowiaduje Szaweł? Że Jezus żyje. Że Jezus utożsamia się ze swoimi uczniami. Że Jezus powołuje do życia. Kim jesteś, Panie? Ja jestem Jezus, którego Ty prześladujesz. Szaweł uświadomił sobie, że prześladuje Jezusa, a Jezus umarł za niego. Dał życie za Pawła. I pięknie będzie to wydarzenie opisywał w różny sposób święty Paweł w swoich listach. Zostałem ukrzyżowany z Chrystusem, już nie żyję ja, lecz On żyje we mnie. Chrystus umiłował mnie i siebie samego dał za mnie. Jest wezwany do wspólnoty. Idź do kościoła, powiedzą ci, co masz robić. Idzie do kościoła trzy dni. Doświadcza rzeczywiście wielkiego oświecenia swojego serca i umysłu, swojego życia. A w tym czasie Jezus powołuje Ananiasza, piękne imię, Bóg jest miłosierdziem. Szukaj tego, który przyszedł was mordować. I piękne znowu określenie o Pawle, naczynie wybrane, naczynie, które jest wypełnione Jezusem. To, co będzie mówił święty Paweł, przechowujemy zaś ten skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Paweł jest naczyniem wybranym przez Jezusa. I Ananiasz, który zwraca się do niego bracie, jest jakaś wspólnota, doświadczenie wiary rodzi więzi nowe. To nie jest już morderca i prześladowca, to jest brat. I Paweł wstaje. Paweł zmartwychwstaje. Przechodzi ze śmierci do życia.
I pójdźmy jeszcze dalej. Wersety dziewiętnaście trzydzieści jeden, bo one nam uciekną znowu w tej codziennej lekturze mszy świętej. Ten bluźnierca, prześladowca, morderca staje się głosicielem. Żyje Ewangelią. Prześladowca stanie się też prześladowanym. Zostałem ukrzyżowany razem z Chrystusem, już nie żyję ja, lecz Chrystus żyje we mnie. Galatów dwa dwadzieścia. Dla mnie żyć to Chrystus. Filipian jeden dwadzieścia jeden. To nawrócenie, to oświecenie. Zrozumiał wszystko w jednej chwili. W trzy dni zrozumiał wszystko. Ale Paweł, który zaczyna głosić, zadziwia, ale także staje się problemem dla wszystkich. Problemem dla Żydów, bo chcą go zabić, dla helenistów, którzy znowu chcą go zabić. Wreszcie bracia wysyłają go z powrotem do Tarsu. Barnaba, syn pocieszenia, znowu się pojawia na scenie. Jest parakletem, obrońcą, adwokatem. Jest tym, który pomaga i komunikuje z Pawłem, by włączyć go do wspólnoty.